Spoko.
Gita. Tylko nie, nie stukać, nie stukać panowie, nie stukać.
Kurde, musiał w tym net... Musiał w tym momencie gdybać neta.
Fuck.
Ło! Co się dzieje?
Wow!
Nie wiedziałem, że aż tyle osób jest.
Wyleciałem poza barierkę, no nie wierzę.
Ja mogę zapomnieć o tych dziesięciu tysiącach moich teraz.
Udało się.
Ciu, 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 ciu.
O kurde.
Je.
Cinematic camera. I czemu wysiadł z auta? Tu można z auta wysiąść, super. A mi auto teraz ucieka.
Na... Teraz dokończ wyścig z buta.
Jej, trzeci jestem, ale nadrobiłem. A no kurde, w bok mnie. Zapomniałem, że można rzucać tymi sticky bombami, ale chyba, chyba ich nie mam. Pa, trafi? Aha.
Nie trafi.
Dupa! Nie!
Multi, skup się na rampie, nie na bostach.
O kurwa.
Teraz spadnie do tyłu.
<laughs> Prawie.
O chyba cię.
<laughs> Ta.
Mm.
Ej, panowie, my tego nie skończymy. <laughs> Dajesz multi w lamp.
User left your channel.
Dajesz mu.
O.
<laughs> On to zaraz...
Wieżowiec się wbił.
On
Wbił
No i problem co?
zaraz...
się jak W T C.
On zaraz się tam naprawdę wbije w ten wieżowiec. Jeszcze go za...
Ja się wbiłem w ten wieżowiec jak...
Dawaj, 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 dawaj.
Yy...
Jeszcze, jeszcze go rozwali całego.
Jedź nie
Jak w Battlefieldzie.
Ja to przejdę.
<laughs>
Ja muszę to przejść.
Wierzymy w ciebie, wierzymy w ciebie.
<laughs> Lipka.
Dziękuję.
Lipka facepalm dla tego, dla mi, Multiego.
Dokładnie.
Czekaj, poczekam jeszcze z pięć sekund i odpalam. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden,
Ty.
Jeden. Happy New Year!
zero. <laughs> Happy New Year.
A nie, sorry, dopiero grudzień.
Zróbmy, zróbmy sobie Sylwestra w G T A. Niektórzy mają Sylwestra w Polsacie, a my zrobimy sobie
Dobra.
O, jestem za, jestem za.
Sylwestra w G T A. <laughs>
Net.
A widzisz, a wczoraj, wczoraj specjalnie przygotowałem się na odcinek dwieście pięćdziesiąt tysięcy wydałem na
My friend.
Turbo start, no manieczek.
No, na standowo. E, e, jak dżentelmeni jedziemy, bez zderzenia się.
Spoko.
Żartowałem.
To jest wyjście. <laughs> Ej, jak mnie wypchali!
Nie ominąłem punkt, jestem czwarty.
Wow.
Co jest?
Jak tu się wszyscy... <laughs> Jak tu się wszyscy zderzają, nie mogę. I znowu padłem.
Jakie?
Od Dominika.
Mati, brawo, brawo.
No dzięki, dzięki.
Jesteś, jesteś moim, jesteś moim tym.
Co tu się dzieje?
E, najlepszym. Urato uratowałeś mnie.
Ale się ślizgam!
E, C.
Mam najlepsze chyba auto do driftów i dlatego na deszczu.
Zabiłem Oho.
Ta, to już w ogóle jest. Przebicie wszystkiego.
Ej, no.
A do tego jeszcze nie mam skilla w jeździe w ogóle.
Jak jakieś złomowisko to teraz wygląda.
Ło, w powietrzu mnie zdjęli.
Dobra. Przepraszam.
Czemu mi cały czas przełącza, no?
Jestem drugi, ja chcę hajs z tego.
Jesus Christ.
Ja
A, nie trafiłem.
W powietrzu mnie przeciągnęli na inną stronę, no lol.
O, piąty jestem.
Sprawiedliwy jest tylko dwóch tostów.
Nigdy nie miał C cztery.
Nie, nie, nie! Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie! Matige! Kurde.
A specjalnie za tobą jechałem jeszcze, nie?
To, to jest nagrane, to jest nagrane, ja to widziałem.
Ja nie mogę, nie.
Jaki śmiech.
Ej, ja mówiłem to na początku wyścigu. Wszyscy się biją, ja korzystam.
Sorry, sorry. Sorry, Kamil.
User joined your channel.
Ja mam kuloodporne szyby, możecie się strzelać.
Dobra.
Bomboodporne też?
O, czwarty.
Wini nie...
Jestem pierwszy.
Dwóch! Dwóch!
Kurde, auto mi się pali, nie
Ja już tak samo zmarnowałem wszystkie. Niestety.
Ej, je... Ej, jeżeli auto się pali, to chyba niedobrze, no nie?
Nie, to
Nie!
Nie.
Tuż przed checkpointem, no nie.
Surprise, motherfucker.
Że wiesz, że jesteś, że wygrywasz.
O, chodź.
To jest turbo doładowanie tylko.
Takie specjalne nitro.
O, Kurde, i znowu, znowu, znowu!
Spotykamy się po raz drugi.
On cię, on cię kocha.
Ha! Gay!
No jeszcze w różowym samochodzie jedzie, no to widzisz.
No to coś jest nie tak.
Równouprawnienia.
Ha, gej.
Ha! Gay!
Tak, wreszcie to zrobiłem.
Wiesz co?
Przeszłem przez zamknięte drzwi.
I believe I can fly.
Ja tylko umiem to śpiewać.
I believe like touch the sky.